Cześć, z tej strony sanszi, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, zagramy sobie Brawl Starsa. Y, Kurde, aż się oplułem. Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Starsa po ponad roku. Odpalam tą gierę, więc w ogóle nie mam pojęcia, co się zmieniło. I muszę się najpierw zalogować. I z góry was przepraszam za to, że będą jakieś opóźnienia, no bo... Y, O, już są. Ale nie powinno być. No i oczywiście pamiętajcie o subie, lajku. Zapraszam was na Discorda, link macie w opisie. No i ja muszę się zalogować, więc widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, znajdujemy się już w lobby Brawl Starsa i jak widzicie, mamy Spike'a na profilowym. Jakbyście pytali, dlaczego go mam, to dlatego, że mojemu kuzynowi na czas, jak nie grałem w Brawl Starsa, dałem mu po prostu konto i mi dropnął, nie? Ale stare dzieje, yy, tu zobaczmy, co się dzieje. Łoja dupia, co tu jest? Nieźle, nieźle. Tu się ten animuje, wiecie, o co chodzi. Wchodzimy sobie do sklepu. Jakieś skiny są, kurde. Z góry was też przepraszam, jakbyście mogli y, słyszeć mojego psa w tle, bo coś tam robi, nie wiem. Za coiny są jakieś, kurde, srebrne skiny, ale to chyba było, nie wiem. Dzisiaj sobie jakieś mega boxy może pootwieramy, coś, kurde, hajs trzeba wydać oczywiście. Karnet zadymiarski, dobra, otwieramy Brawl Boxa, może coś tam nowego dropnie. Mamy punkty do Barleya i do Spike'a, nice, właśnie, ja muszę Spike'iem zagrać, bo ja nim nie grałem na tym koncie. Co? Można na dziesiątą moc ulepszyć. Nie no, co tu się odrąbało? Można do dziesiątej mocy ulepszać, okej, fajnie, fajnie. Ulepszmy sobie Spike'a, ja sobie go wezmę od razu. Ty, nie gadaj, że to działa jeszcze. Ja pierdzielę, patrzcie, oni są tu aktywni jeszcze w naszym klubie. Patrzcie, zapraszam wszystkich, jak ktoś gra. W ogóle bez dźwięku nagrywamy, może dźwięk wam włączę, poczekajcie chwilę.
A few moments later.
Dobra, teraz powinniście słyszeć dźwięk, ale nie wiem, czy nie jest za głośny. Ale chyba jest dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje. Jak nie, to przepraszam. Dobra, weźmy sobie, odpalmy solo jakieś. Zobaczmy, co tu takiego. Jeśli chcecie więcej Brawl Starsa na moim kanale, no to dajcie znać w komentarzu. Nice, problemy z internetem, klasycznie. Ale ja kilowo gram, widzowie. Jakiś Rafs jest, ponoć to, je, to się nazywa. Znaczy no, on. O, teraz mu walnąłem, patrzcie, jaki kurde, tysiąc I Q place'y. Nie, ja nie chcę się teamować, nieładnie. I ponoć też słyszałem, że jakieś dodatkowe pucharki się dostaje za likwidację.
Ajajaj. Dobra. Pierwsza gra i już porażka. Plus trzy pucharki. Nice. Ile ja mam token doblerów, wy to widzicie, widzowie? Dobra, zagrajmy kolejną grę. Co to jest za postać? No halo! Dobra, ja muszę nagrać drugi odcinek z tego, nie? Bo w jednym odcinku te, tyle się nie zmieni, zmieści. Jest! Pierwszy frag, widzowie! Nice! Uhu! Oby nie ostatni, nie? Kurde, patrzcie, pa, pa jakie oro, pa jakie oro. Widziałeś to? Widziałeś to, chłopek? Kurde. Zaraz zginę. <laughs> O! Dawaj! Nice! Zarąbam. Ty, wygram to! Jeszcze to wygram! Soczek! Daj mi soczek! Nie! Jest! Uuu, wygraliśmy! Kurde, ale się wydarłem. dziesięć pucharków! Dobra, zagrajmy sobie inną postacią może. E, nie, nie chcę teraz oceniać e, Brawl Starsa. Wbiliśmy stopień. O, w ogóle, dobra, wbijamy siedemnaście tysięcy pucharków, widzowie, patrzcie. Ty! A nie, bo ja mam odebranego, dobra, nic nie widzieliście, widzowie. A co to jest? Ej, weźcie, widzowie, mi to wytłumaczcie w komentarzu, bo ja nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Zagrajmy sobie Lu. Kurde, ale to się zacina, widzę w O B S-ie. Mogło być gorzej, wiecie, bo ja to przedtestowałem. Czekaj, lodowisko jej zrobię. Kurde, nice. W ogóle wiem, że nikt nie pytał, ale roza, nie? Po hiszpańsku to, to znaczy, że kolor różowy, wiecie, nie? Widzicie, sanszi uczy i bawi, więc zostawcie suba, nie? No właśnie. I te, teraz fragi! Nice, double kill! Patrzcie, wygrywam to, wygrywam to! Wygrywam to! Ja to wygram! Nice! Kolejny winek, widzowie! Woohoo! Nice! Dobra, weźmy sobie, otwórzmy jakieś megaboxy, przydałoby się, co nie? O, dużą skrzynkę. Otwieramy. <gasps> Ty, świeci się! A, dobra, ale jeszcze się świeci, dobra, widzowie. Kurde, ale jest dobrze, jest dobrze, mamy tego, yy, jak to się nazywa? Star Powera i gadżet mamy. Ja pierdzielę, yy, czekaj. Zobaczmy cenę gemów, bo nie pamiętam. O, ja, nie. Żartowałem, nie kupujemy Megaboxa. E, może sobie odpuścimy, dobra, jak zostawicie, jak pod tym filmem zostawicie piętnaście łapek w dwadzieścia cztery godziny, to otwieramy, robimy w przyszłym odcinku opening, nie? Ale to musicie się postarać naprawdę. Dobra, zagramy sobie jeszcze raz z Spike'iem. Może jakiś inny tryb, co? Bo wielka gra? A to jest... To jest to? Nie. Dobra, weźmy to zagrajmy, ja nie wiem, co to jest. A, to jest ten tryb, dobra. Co to jest za dinozaur? O, dobra. Dzięki Brawl Stars za lagi. Chłop ławczy. Za to się dostaje pucharki? Nie, nie dostaje się.
Kto by się spodziewał, widzowie?
Tego nikt się nie spodziewał!
Kolejny stopień wbiliśmy, wow, ale my lecimy. Dobra, Brawl Box, nic nie ma, ale jest do Spike'a. To najważniejsze. Dobra, widzowie, lecimy jeszcze z gierą, bo trzeba wbić siedemnaście tysięcy punktów. Ja wam dam tu timelapsa, będę grał, żeby jeszcze szybciej to wbić, nie wiem, macie timelapsa, posłuchajcie sobie jakiejś muzyczki. Wiecie, o co chodzi, widzimy się zaraz na ostatniej gierce może, nie wiem. O, widzowie, no jest pierwszy frag. Jak będzie coś się, się ciekawego działo, to sobie ten, no, wam pokażę to. No jest, widzowie, winek kolejny. Dobra, widzowie, kolejny win. Yy, nie wiem, ile mi brakuje pucharków, muszę sprawdzić. Chyba raczej nie mamy siedemnastu k. No jeszcze trzydzieści pucharków. Yy, no więc no, trzeba, trzeba wbić, trzeba wbić. I widzowie, jak ktoś do, dotrwał do tego mem- momentu, niech napisze w komentarzu skipper śpioch, to ja przypnę serduszko. Nice, widzowie, wbite siedemnaście tysięcy chyba. Przynajmniej powinno. Yy, szósta ranga. Mamy siedemnaście k, nice. I dwa stopnie karnetu. Może coś teraz dropnie.
Ajajaj, nic nie ma. Coś tam do Surge'a. Tu jakieś sianko. O, tutaj będzie Mega Box na dziesiątym. To może w przyszłym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, yy, że wytrwaliście do końca. Zapraszam was na Discorda. Zapraszam was na Instagrama. Linki macie w opisie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!
Savannah.